Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, przez piękne serce Niepokalanej. Przyjdź, abyśmy z radością poszli za Panem. I znowu pojawia się krótki tekst Ewangelii Świętego Mateusza, w którym jest przedstawiony opis powołania apostołów, tych pierwszych, Piotra, zwanego właśnie Szymona zwanego Piotrem, który miał też brata właśnie Andrzeja i również Jakuba, Jana. I wpływ na tych ludzi, na tych rybaków Pana Jezusa. Jaki wielki, jaki przekonujący. Pan Jezus rzeczywiście porywał ludzi za sobą, ale nie było w tym nic manipulacji, oszustwa, propagandy. Pan Jezus swoją miłością i swoją prawdą przyciągał ich do siebie.
Widzieli, że Pan Jezus niczego nie udaje, że jest prawdziwy, że jest ubogi, pokorny, że ma dar słowa, że ma moc w czynach. Byli poruszeni tym, że Jezus patrzy na nich. Ujrzał ich, jak zajmowali się zwykłymi pracami, byli rybakami. Przez całe życie czynili właśnie to. Ich życie było więc proste, monotonne, można powiedzieć wręcz nudne. Całe życie łowić tylko ryby. Oczywiście mieli z tego pewny zarobek, czasem nawet jak był obfity połów, zarabiali, ale pragnęli tak naprawdę w głębi serca innego życia. Życia wolnego od spraw tego świata, aby zajmować się sprawami Boga, sprawami Bożymi, niebieskimi. Nie wszystkim jest to dane, ale niektórym tak. Jest to powołanie i wybór nieodwołalne. Jeżeli Chrystus patrzy na kogoś i powołuje, to nie zmienia tego za 5 minut, ale powołuje na zawsze. I chwała tym, którzy odpowiadają Bogu tak każdego dnia, którzy zostawiają wszystko i wszystkich dla tego, który jest wszystkim, dla Boga, aby wszystkim z kolei ukazywać tego Boga, tego Boga umiłowanego, miłosiernego, udzielać, karmić Bogiem. Na pewno ci ludzie, ci mężczyźni nie spodziewali się, do czego powołuje ich Chrystus, do jak wielkich spraw, do jakich cudownych rzeczy. Nie spodziewali się, że teraz będziemy o tych apostołach, a wcześniej rybakach mówić. Czy Andrzej, który poszedł z Szymonem Piotrem, spodziewał się, że dzisiaj będzie, zresztą jak co roku, uroczystość związana z nim? Że będziemy wspominać to, że on poszedł za Chrystusem? Że będziemy go podziwiać, że będziemy mu trochę nawet zazdrościć tego.
Że poszedł za Chrystusem, że Chrystus spojrzał na niego, powiedział, że ma być od tej pory jego apostołem, rybakiem ludzi, rybakiem dusz. Bo uczynił z Andrzeja i pozostałych rybaków dusz, jak to zresztą obiecał. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Będziecie łowić ludzi, dusze. Dla mnie. W sieciach Bożego Słowa. Więc na pewno nie spodziewał się i pozostali też, że będą tak bardzo wywyższeni. Zobaczcie, jak Bóg wywyższa to, co małe, to, co słabe, to, co grzeszne, to, co nieznane. Gdyby ich nie powołał, kto by w ogóle o nich pamiętał? Przecież wielu ludzi żyło w tamtych czasach i nikt o nich już nie wie. Nawet nie ma żadnego wspomnienia ich imienia, co robili. A jeżeli idzie się za Chrystusem, jak bardzo się jest przez Chrystusa umiłowanym, wybranym i właśnie chwalonym i wywyższonym. Jeżeli ludzie uniżają się przed Bogiem i służą Mu z pokorą, tak jak ci apostołowie, jak Andrzej. Jeżeli chcesz iść tą drogą, bo Chrystus spojrzał na ciebie, powołuje ciebie i daje ci wszystko wraz z darem powołania, to nie ociągaj się. To nie mów, nie mam czasu, muszę jeszcze wypłukać sieci, muszę jeszcze zrobić to i tamto. Jeżeli Chrystus mówi, pójdź za mną. Więc oczywiście każdy wierzący ma powołanie, ale to powołanie jest różne. Oczywiście nie wszyscy muszą i powinni zrobić tak, jak ci, którzy stali się pierwszymi apostołami, wszystko dosłownie zostawić i wszystkich, bo przecież ktoś ma obowiązki rodzinne, małżeńskie, zawodowe, to musi je wypełniać, nie może ich zaniedbać. Ale oczywiście nawet w takich sytuacjach też zawsze w centrum ma być Pan Jezus. Jego serce, Jego nauczanie, Jego przepiękna Ewangelia, której nie można zaniedbać. Nie można mówić, inni są powołani do głoszenia. Wszyscy wierzący są powołani, aby być apostołami. Wszyscy, czyli posłanymi. Nikt nie może powiedzieć, to nie moje, ja tego albo tego nie chcę. No to sprzeciwiasz się powołaniu chrześcijańskiemu, katolickiemu, misyjnemu. To sprzeciwiasz się woli Boga. Ci ludzie, mnie to bardzo osobiście zawsze, jak słyszę tą Ewangelię, zaskakuje i podziwiam ich. Natychmiast zostawili wszystko. Sieci, współpracowników, łodzie, domy, rodziny, wszystko natychmiast.
Oni natychmiast zostawiwszy sieci poszli za Nim. Oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za Nim. Natychmiast to było tak szybko, że oni się nad tym nie zastanawiali. Po prostu od razu była decyzja, tak, idę. Jezus mnie powołuje. Nie było czegoś takiego, że muszę się zastanowić, że muszę to przemyśleć, że to za szybko, Panie, dobrze, w porządku, powołujesz mnie, ale muszę się trochę, naprawdę to jest poważna sprawa. Daj mi miesiąc, muszę to przemyśleć, muszę swoje sprawy uregulować. Piotr miał jeszcze, wiadomo, teściową, więc musiał coś z nią zrobić, więc mógłby powiedzieć, muszę coś zrobić, żeby ona mnie potem tam nie nękała, że ją nagle zostawiłem. Czy inni też w podobnych sytuacjach będący nie zastanawiali się nad tym, co teraz będzie z tymi, których zostawią. Oni zostawiają ich pod opieką Bożej Opatrzności, Bożego Miłosierdzia. Bóg się o nich zatroszczy, zadba o tych, których zostawia się dla miłości Pana Jezusa. Więc tak, od razu idziemy. Na pewno dla innych to było też szokujące, dla ich różnych znajomych, kolegów, co robią ci ludzie. Nagle zostawiają wszystko. Nagle sieci, które płukali, teraz zostawiają. Niektórzy by powiedzieli, jakaś hipnoza, manipulacja ze strony Pana Jezusa, nic podobnego. Po prostu miłość jest tak silna, tak mocna, że człowiek pod wpływem tej miłości robi takie rzeczy. Jest gotów na wszystko. Jak czuje, że jest kochany, jak człowiek, który wie, że jest kochany tak prawdziwie przez kogoś, no to dla tej osoby jest gotowy na wszystko, co piękne i dobre. Wiadomo, co innego, jeżeli jest jakaś chora relacja, no to wiemy, jak są destrukcyjne relacje, jak potrafią mężczyźni manipulować kobiety, albo odwrotnie kobiety mężczyzn i jak są toksyczne tak zwane miłości, ile potem jest bólu, ile ran, ile cierpienia, bo jest właśnie to takie przyciąganie demoniczne. Ale co innego, jeżeli jest przyciąganie Bożej przez miłości, przez Bożą miłość Pana Jezusa. Wtedy dla tej miłości gotowi jesteśmy na wszystko. Dlatego można zrozumieć ich. Doświadczyli miłości. Miłość Boża została wylana na nich. Oni zostali w tym momencie, kiedy Pan Jezus na nich patrzył i mówił, zanurzeni w Bożej miłości, jak takie rybki. W wodach miłości, miłosierdzia Trójcy Świętej. Oni się czuli tak szczęśliwi. W jednym momencie poczuli, że to jest Bóg i Bóg ich powołuje. Nie wiedzieli, co ich spotka. Nie wiedzieli, jak wielkie będą trudy ich życia dla Jezusa. Nie wiedzieli, że będą prześladowania, cierpienia, nawet męczeńska śmierć.
Poszli w nieznane, ale znane Bogu. Bóg się troszczy tak bardzo, nawet o stopy swoich uczniów. Tutaj usłyszeliśmy w tym czytaniu drugim takie słowa, jak piękne stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. Nawet stopy apostołów były piękne. Nawet Chrystus tutaj, Słowo Boże podkreśla stopy głoszących, a co dopiero ich serca, ich usta, ich oblicza, głoszących dobrą nowinę. Bo głoszą zbawienie, głoszą wiarę w Pana Jezusa, głoszą wspaniałości Syna Bożego, wspaniałości nieba. Jakie to wspaniałe i cudowne, że nawet właśnie stopy są tych ludzi błogosławione i piękne. Być może apostołowie, słysząc takie słowa Pana Jezusa, że jakże piękne są wasze stopy głoszących dobrą nowinę, może spojrzeli na swoje stopy, nigdy tego nie czynili wcześniej tak, z taką czułością może, jakie piękne są moje stopy, bo głoszę dobrą nowinę. Więc jak głosisz dobrą nowinę, to spójrz najpierw na swoje stopy, jakie one są piękne. Bo idę i głoszę Pana Jezusa. Jakie oczywiście musi być piękne serce tych, którzy głoszą dobrą nowinę. Usta wypowiadające słowa Boże, imię Jezus. To wszystko rzeczywiście naprawdę jest piękne. I tutaj nie chodzi o jakiś narcyzm, o jakąś próżność. Jak ludzie tego świata często skupiają się na tym, co fizyczne, na strojach, na urodzie, na tym, żeby mieć piękne ciała, piękne twarze, nawet stopy też według tak zmysłowo wszystko traktując. Ale tutaj nie ma w tym nic zmysłowego. Wszystko jest duchowe. Duchowe piękno, które przenika <clears throat> tych, którzy głoszą dobrą nowinę. Piękno Boga. Piękno tych, którzy żyją dla Boga. Oni są piękni, ale innym pięknem. Właśnie tym duchowym, tym Bożym, Jezusowym. Przecież Pan Jezus też jest nazywany najpiękniejszy z synów ludzkich. Ale też nie chodzi o piękno fizyczne, chociaż Pan Jezus też na zewnątrz też miał właśnie też piękne oblicze i piękna postawa ciała. Ale chodzi o piękno Jego miłosiernego serca. Dlatego słysząc takie słowa, zachęceni tym, nie ustawajmy, głośmy Pana naszego. To jest wielkie powołanie, wielkie zadanie, to wielki przywilej, wielka radość, chociaż związana często z trudem i cierpieniem, bo wiemy, że ten świat szaleje, manifestuje się w nim zło, bluźni przeciwko tym, którzy kochają Boga i głoszą Jego naukę, Jego prawa.
W niektórych krajach nawet to w ramach takiego porównania, jaki ten świat jest naprawdę szalony i opętany, nie można modlić się przed klinikami aborcyjnymi, gdzie zabija się dzieci. Nie można się modlić publicznie, a nawet w ciszy. Nie można nawet mieć różańca przy takiej klinice i w ciszy się modlić, bo można za to być aresztowanym i ukaranym więzieniem. Niektórym zamyka się usta, że w ogóle nie można mówić, że aborcja to jest morderstwo. Bo wtedy, no właśnie, bo wtedy się ich tam będzie blokować w różnych mediach. Trzeba powiedzieć wprost, tak jak głosi nauka Chrystusa. Aborcja to zabicie nienarodzonych dzieci, niewinnych w łonach matek. To jest przerażające, straszna zbrodnia i o tym trzeba mówić. I nawet zamyka się usta tym, którzy mówią to, że też będzie się ich za to karać. W naszej ojczyźnie jeszcze trochę i będą za to karać. Już próbują za to karać. Jeszcze będą próbowali jeszcze mocniej za to karać, że się o tym mówi. Nie będzie o tym można mówić i nie będzie się można nawet modlić przy takich miejscach, gdzie jest egzekucja nienarodzonych dzieci. Ten świat jest chory, opętany. Albo w naszej ojczyźnie jeszcze trochę też taki przykład i będzie nauka w szkole dzieci, młodzieży, jak demoralizować, jak psuć, jak być wynaturzonym w różnych dewiacjach seksualnych. I będą tego uczyć zawodowi deprawatorzy w szkołach. Trzeba się temu sprzeciwiać, żeby nie niszczyli, nie okaleczali dzieci i młodzież, chociaż i tak już jest wystawiona na różne deprawacje tak zwanych dorosłych, przez dorosłych. Trzeba się temu sprzeciwiać. Wychowanie do miłości, to powinien być przedmiot miłości czystej, pięknej, o której mówi Pan Jezus, miłości Boga, miłości wzajemnej do siebie, miłości czystej i pięknej w narzeczeństwie, w małżeństwie. Do tego jest się powołanym. Więc ta miłość jest, miłość Boża uświęca takie relacje między chłopakiem, dziewczyną, szczególnie w małżeństwie też. Ta miłość, która powinna kwitnąć, która karmi się sakramentami, modlitwą. Więc do tego trzeba wychowywać, trzeba tego uczyć. Trzeba się o to modlić, a nie pozwalać na deprawację, na zepsucie właśnie w szkołach i w mediach.
Trzeba o tym mówić wprost. Do tego jesteśmy też powołani i też, kochani, jako rodzice, dziadkowie, nie tylko kapłani, biskupi mają o tym mówić, ja o tym mówię. To jest moje też powołanie, obowiązek i chcę go wypełniać. Nie chcę się absolutnie bać tego, że świat się będzie sprzeciwiał, że będzie bluźnił, że będzie prześladował tych, którzy mówią prawdę. Nie pozwólmy na to, żeby dzieci były uczone właśnie prostytucji, masturbacji, antykoncepcji, takiego zwierzęcego podejścia do seksualności, do różnych związków jednopłciowych tak zwanych i tego typu różnych wynaturzeń. Nie można nam się na to zgodzić. Będzie sprzeciw, będziemy atakowani, będziemy prześladowani. Ale ten świat, no, tym bardziej jeszcze pokazuje, że jest właśnie w dewiacjach zanurzony i w opętaniach. Trzeba uratować te niewinne dusze. Więc żyjemy w bardzo ciężkich czasach. Zawsze był i jest taki sprzeciw wobec Pana Jezusa, ale teraz jest i będzie jeszcze większy. Ale tym bardziej trzeba zostawić łódź Ojca sieci i iść za Panem Jezusem. Żyć w prawdzie Jego miłości. Żyć, będąc rozpalonym pięknem Jego serca, pięknem Jego miłosierdzia. Na końcu będzie wspaniała nagroda, triumf i zwycięstwo. Chociaż teraz często właśnie, może powtarzam się, ale ból, łzy i często rany. Ale jakie owoce będą wspaniałe, kiedy uda nam się uratować dzieci przed aborcją, kiedy uda nam się uratować młodzież i dzieci przed deprawacją. Dzięki temu oni będą mogli tworzyć piękne rodziny, małżeństwa. Będą żyli Bogiem, będzie wiele dzieci, bo przeważnie takie małżeństwa są wielodzietne, rodziny będą rozkwitać. Wiadomo, że to nie jest wszystko takie łatwe, ale niech to właśnie nam wystarczy na dzisiaj. Na pewno święty Andrzej też został nagrodzony, wywyższony przez Chrystusa za to, że właśnie to głosił, co teraz my głosimy, co ja głoszę w Kościele, w imieniu Chrystusa i Kościoła. A więc nie patrzmy na ten świat w sensie, że ten świat będzie sprzeciwiał się Bogu i nam. My idźmy za Chrystusem. Poszli za Nim. My też pójdźmy za Nim.